Tu chciałem wam pokazać gołąbka. Prawdopodobnie gołąbek czerwony. Zaraz sprawdzimy. Gołębiny z gołąbkami jest ciężko. Jest tyle podobnych odmian. Weźmiemy tego jednego. Prawdopodobnie będzie gołąbek winny, tak mi się wydaje, bo ma czerwony trzon, tego nie widać. Musimy sprawdzić w atlasie. Tu jest następny. Porównać sobie. Ja nie w atlasie, tylko mam zdjęcia i mam podpisane. Pokażę wam tak samo amanitę. Znów jest już wyblakła. Tu młodziutki okaz. Tu następna. Tu tak samo. Tutaj jest. Tu już ostatnie 4 dni, jak jeździłem w to miejsce. Jak zawsze sobie przejeżdżałem, bo to jest droga powrotna do domu. Znajdowałem piaskowca modrzak, piaskowiec modrzak. Po parę sztuk, 2, 3 sztuki, 4. Zależy od dnia. Tu pokażę wam jeszcze tego gołąbka. Przejdę na tą stronę. Może pokażę, czy mam inne grzybki, jakie tu występują, a na pewno są. Takie oto lasy. Jak widać, dalej pada. Fajnie, mrzawka taka. Nie olewa, tylko mrzawka. Idealny deszcz. Idealny, bym powiedział. No i kurde nie ma. O, tam rosną jakieś. Że widzę. Pokażę wam. Proszę. Muchomorek. To nie wiem, czy to był cytrynowy, biały, nie wiem. Tak wspominałem. Bardzo długo na grzyby nie chodziłem. Gdzieś to było moją pasją od małego. Kiedyś wam opowiem całą historię. Jak się zaczęła przygoda z moimi grzybami. Chciałbym w przyszłości naprawdę poznać całą morfologię grzyba. Jakie substancje ma, nie tylko te jadalne, ale i te trujące, niejadalne. Poznać całość tego grzyba, czy nadaje się do leczenia, czy można mieszać. Wydaje mi się, że nie rosną tak sobie grzybki, żeby sobie rosły wszystkie.
Pewnie mogą pomagać na różne choroby, ale z tego co mi wiadomo, jest bardzo mało badań na temat grzybów trujących, niejadalnych. Tu widzicie takie malutkie. Pokażę wam na palcu. Nie wiem co to jest, ale pięknie wygląda. Urwę jednego, nic się nie stanie. Widzicie? Zaraz mi bateria wsiądzie. Tak wygląda. Proszę. Zacznę tego gołąbka, idę do tamtych. Chyba dzisiaj gołąbki wezmę do mnie, ale czuję, że miękki, mięciutki jest, chyba będzie robaczywy. Chociaż dalej ma trzon twardy. Próbę smakową zrobimy. Po gołąbkach. Jeżeli nie jesteśmy pewni, to warto spróbować. Czy jest gorzki, czy jest ostry. O, widzicie, to są następne, nie? Przy tych zrobimy. Weźmiemy słodkozik. Znalazłem go kiedyś na podwórku u szwagra w śmieciach. O taki proszę. Wyczyściłem go, nauczyłem i elegancki składany. Nie potrzeba mi lepszego. Zobaczymy tego gołąbka. O, jak widzicie, czernia się zajęła. O. Zobaczymy, czy połowimy go. Twardawy, elegancki. Czy się będzie nadawał? Raczej nie. Bo się pokruszenia, ma tak miejsca. Dobra, damy sobie spokój, bo nie wszędzie reszta tak samo będzie robaczywa. Odpuścimy. Przyjechałem w ogóle po inne grzyby. Dzisiaj spotkałem gołąbka zielonego, zrobiłem zdjęcie. Gołąbek jasno-zielony, bo ciemnozielony to będzie. Bo był tak wielki, że pierwszy raz takiego oka spotkałem. Mam zrobione zdjęcie, to jest coś niesamowitego, ale zostały w lesie. Nawet nie były zerwane, bo tylko tykłem nóżki i się okazało, że jest mięciutka. Patrzcie, to jest tak samo amanita. Amanity rośnie mnóstwo w moich rejonach. Ale nie było jakiś czas. Patrzcie, tu następne dwa maluszki.
Tutaj. To coś niesamowitego jest. A niektórzy mówią, że w ich okolicach w ogóle nie ma. Jak nie ma amanity, to nie ma grzybów. Patrzcie. Tutaj jakiś mleczaj. To wam dalej pokażę, bo tam chyba też zrywałem. Wkładam specjalnie. O, jest. Jeden okaz do pokazania. Jest ich dosyć dużo. Wezmę nożyk. Puszczę białe mleczko. Będzie widać, muszę nóż zrobić. No to będzie widać. Zrobię to tak. Muszę przyciemnienie, dobra. Na pewno widzicie. Jak ktoś spotka ciekawego, na pewno spotka ciekawego, bo jest tu naprawdę rodzajów grzybów mnóstwo. Niektórych naprawdę nie znam, chciałbym poznać. Więc proszę grzybiarzy, którzy się naprawdę znają, chciałbym iść dalej, poznać całkowicie te grzyby, ich występowanie, lasy, jaka symbioza ich jest. Bo uwielbiam, jest to moją jakąś pasją. Kurde, i tak nic nie widzę na telefonie. Nie wiem czemu. A dobra. Patrzcie, tutaj. Tutaj koźlarze pomarańczowe, żółte. Znajdowałem przez tydzień czasu parę okazów. Okazy piękne. Ale widzę, że teraz nie ma, skończyły się. Skończyły się. Ale na pewno będą tu jeszcze. Będą. Kiedyś zrobię cały zestaw ze zdjęciami. Zrobię jakiś porządny filmik, jak sobie wezmę kamerkę. I będę musiał oczywiście montować. Ale ja mam blade pojęcia na ten temat. Nie wiem w ogóle, jakie programy ściągnąć, co jak jeszcze jakiś. Mam laptop, coś się z nim stało. Bo nie przesiaduję w ogóle na laptopie. Bo ja mówię, że coś się tam dzieje. Zamulak, nie wiem.